Stowarzyszenia Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Udaliśmy się do szanownej senator Beaty Małeckiej-Libery w celu, aby przekazać jej obywatelski nakaz sprzeciwić się ratyfikacji umowy o zwiększeniu zasobów własnych Unii Europejskiej.
Słucham panią.
To jest projekt ustawy rządowy. Czy pani ten projekt, treść tego projektu poznała?
Nie, nie poznałam, mam to przed sobą. Zostanie przekazane pani senator w najbliższym możliwym terminie.
Ma pani to przed sobą, czyli teraz, gdybym ja zawróciła jeszcze, można do biura wejść i przekazać obywatelski nakaz, obywatelskie weto na piśmie do pani senator?
Może pani, tak oczywiście, drogą mailową również pani może.
A czy pani byłaby uprzejma również nam wydrukować projekt ustawy rządowy, który ma być procedowany w Sejmie i w Senacie w jednym dniu, w dniu 30 marca tego roku?
Nie, nie, nie wiem nic na ten temat.
Ale no to ja właśnie panią pytam, czy pani zna tekst ustawy, która...
Nie, nie, nie znam tekstu ustawy, proszę pani, jestem pracownikiem administracyjnym, nie politykiem.
Projekt ustawy.
Nie znam tekstu ustawy.
Tekstów ustawy pani nie musi znać, ani projektów ustawy, pracując u pani senator.
Nie, szanowna pani, nie, nie muszę.
Aha, czyli pani senator sama sobie opracowuje dokumenty, tak?
Tak, pani senator sobie opracowuje dokument razem z prawnikiem, szanowna pani, a pani dzwoni do sekretariatu.
Rozumiem, rozumiem. No muszę pomyśleć, na czym polega praca w sekretariacie.
A kiedy będzie prawnik
A
No proszę pomyśleć.
ewentualnie przyszedł?
czy pani jest biegła w poszukiwaniu ustaw, projektów ustaw na stronach sejmowych, Senatu, czy ewentualnie...
Ale w jakim celu?
No w takim celu, aby przybliżyć wiedzę obywatelom, bo obywatele dotychczas nie mają wiedzy ustawy rządowy, który ma być procedowany za kilka dni w Sejmie i w Senacie. Ma wnioskodawcą tego,
Mhm. Dobrze, w jaki sposób ja mam przybliżać tą wiedzę obywatelom?
no na przykład w taki sposób, że pani na urządzeniach, które są w biurze, nam znajdzie ten artykuł, ten przepis prawa, który ma być zaakceptowany w Sejmie i w Senacie.
Mhm. I jak mam obywatelom go przekazać?
Fizycznie, bo my do pani przyjdziemy do biura, jeżeli pani jest w tej chwili...
No to fizycznie jest pani w stanie sama sobie odszukać ten projekt ustawy i go wydrukować.
A ja nie posiadam narzędzi.
A pani nie posiada narzędzi.
Tak, tak, nie posiadam.
Coś podobnego.
A pani posiada?
Nie wiem, czy pani posiada.
No, wie pani, no mój senator posiada, tak? Biuro senatora jest finansowane z publicznych pieniędzy, tak?
Tak, tak, oczywiście.
Czyli to jest możliwe, że pani nam pomoże, tak?
No, oczywiście, że jest możliwe. Wszystko jest możliwe, szanowna pani.
Dobrze, dziękuję pani serdecznie. Jak długo pani jeszcze będzie w biurze, pani senator Beaty Małeckiej?
20 minut.
Jeszcze 20 minut.
Tak, tak.
Która jest godzina? Proszę, do której ja mam się...
14:08.
14:08 jest.
Czyli do 30 pani jest, tak? Do pół do 3.
Tak, jestem do 14:30.
Dobrze, to się sprężamy. Dziękuję pani serdecznie.
Dobrze, dziękuję pani, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
To może przeczyta, że na spokojnie, jakby poczekamy chwilę, może pani zdąży wydrukować. Niech trochę poszuka, żeby była zapoznana.
Ale pani nie wie, czego ma szukać, przecież wiesz.
Aha, no bo to nawet...
I trzeba jej iść, pójść i złożyć.
No i tak nie znajdzie. No okej.
No to jest już moja notatka.
Dobra.
No nie zostawię tego pani senator. Muszę kolejny arkusz przygotować.
To podkreśliłaś.
Dobrze.
No dobra.
Tak, bo sobie tu notatkę zrobiłam.
Okej, to przepisz od nowa.
Idziemy znowu na trzecie piętro.
Idziemy od nowa. <laughs> Także ja już teraz wezmę gazetkę odnośnie...
Praca w terenie ustała.
A tak. Aczkolwiek może za głośno żeśmy szły i szybko zostało biuro zamknięte, nie wiem, dziwne.
No pani przeszła, minęłyśmy się z panią.
Czekaj.
Przecież na schodach się z panią nie widziałyśmy.
No nikt nie schodził, także dziwne, nie wiem, nie mam pojęcia.
No Marysiu, pozwól.
Okej. Dobra, wychodzimy.
Tak. I znowu na trzecie piętro.
Zabawa.
Może nam ktoś pomoże. Najważniejsze jest, żeby Polska ocalała. Droga przez mękę. Polska droga przez mękę. Kolejne piętro. I kolejne piętro. I tutaj staruszkowie mają się udawać po pomoc. Ja już zawieszam dostaję. Aha, to już na wszędzie.
Przepisz może. Czekaj, długopis?
No. Czy już w biurze może pani nas...
Nie, to już tu napisz na spokojnie.
Chodź, to nasze biuro.
Czekaj, mam, gdzie tam długopis?
No, został w samochodzie, dobra.
Właśnie nie ma długopisu.
Idziemy.
To musimy...
Dzień dobry. A pani? Kiedy ubierze? A ja też jestem u siebie w biurze.
Pani senator, odezwę się za chwileczkę do pani, dobrze? Dobrze, dobrze.
Usłyszenia.
Skończymy tą wizytę.
Proszę ubrać maseczkę, szanowna pani. Proszę ubrać maseczkę.
Ale ja mam zwolnienie z naszego
Proszę ubrać maseczkę.
Dzień dobry.
Już chwilę.
Dzień dobry. Szanowna pani, proszę ubrać maseczkę albo wyjść z biura.
Proszę. To proszę wyjść. Dlaczego ja mam wyjść z biura?
Dlatego, że pani wchodzi do miejsca pracy, nie ma pani maseczki.
A pani też nie miała.
Bo ja jestem sama jedyna tutaj.
Ja też jestem sama jedyna, mamy dystans.
Proszę panią, proszę wyjść albo ubrać maseczkę.
Czekaj, to...
Niech pani dzwoni po policję, niech pani dzwoni. Dla nas to jest normalne.
I B.
Walka z bezprawiem.
Proszę.
Proszę na mnie nie krzyczeć.
Ja nie krzyczę, ja tylko mówię.
Proszę potwierdzić odbiór tego pisma. Aha, to jest dla pani senator. A to jest dla nas posłów.
Tu jeszcze przekaż, Ewa, odnośnie ratowania dzieci przed 5G i masztów.
Proszę pieczątkę i już skończymy tą wizytę w tym biurze. Odpowiednio będzie to opisane.
Musimy się przestać bać, rozmawiać, bo tutaj jest dużo tematów do opisania i powinniśmy być przyjmowani normalnie, a nie stawiać bariery.
Witam pana serdecznie. Dzwonię z biura senator Beaty Małeckiej-Libery. Proszę pana, ja tutaj mam taki problem, że weszła mi pani do biura bez maseczki. Nie chcę jej ubrać, ani nie chcę mi opuścić biura. Co w takiej sytuacji mam zrobić?
Nagrywasz?
Nagrywam tak, że nie chcemy opuścić biura. No proszę.
Nagraj jeszcze, jak komfortowe
Czyli
Dobrze, dobrze, już dzwonię.
jest to biuro.
Dziękuję bardzo.
Zobacz, jak ładnie pani ma tutaj pani nasza senator.
Czego pani ode mnie oczekuje?
Pieczątki potwierdzenia, że pani przedstawia opinię.
złożyliśmy pismo po prostu. Ja nie widzę problemu. Jaki pani widzi problem?
Widzę taki problem, proszę nie podnosić głosu i nie pyskować, bo jesteście pani bez masek.
A ja mówię normalnie, nie podnoszę głosu.
Proszę skrócić ten czas, jak pani się tak strasznie obawia.
Tak, tak, strasznie się obawiam.
Trzymamy dystans, jakby pani nie zauważyła.
To proszę bardzo pieczątkę i dziękujemy bardzo. Proszę bardzo, tu kanapa, pełny komfort.
Proszę.
Pani senator nie ma.
Proszę.
Kiedy będzie pani senator?
Nie wiem, proszę panią, proszę dopytywać i dzwonić.
Reklama, cena, materiały zabieramy.
Długopis, bo nam się wykończył jeden, jakbyś mogła.
Aha, i długopis też sobie zabierzemy z naszego biura. Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Jak niepełnosprawni wchodzą do biur, powiedzcie.
Przecież to są prywatne biura, nie państwowe.
No, z kanapą, żeby się wyspać.
Proszę bardzo.
Kanapa w biurze.
Także mamy to.
Finansujemy pełny komfort. I pracownikom, i senatorom, i posłom.
W biednej Polsce, zadłużonej Polsce, gdzie emeryci nie mają na lekarstwa i na leczenie. Tu się kasta narodziła specjalna.
Poczekaj, Ewa, może poczekamy z 5 minut, to policja nas obsłuży, bo ktoś myśli, że ja się boję policji.
A, nie mamy czasu. Mamy ważniejsze sprawy.
<laughs> Boże, to już dla mnie jest normalka. Samo legitymowanie, przedstawienie swoich postulatów i w ogóle to wszystko, co w tej chwili jest złamane, to mam w jednym palcu. Także wcale się nie boję żadnej interwencji, proszę mi wierzyć. Tak, bo tu jest tyle do zrobienia, będę się tłumaczyć pani. Dobrze, może kończmy.
Będzie mnie straszyła policją.
Dobrze, kończmy, Ewo. Pozdrawiamy. Za chwilę następne przejście będzie.
Policyjne państwo. Data, data, patrz, nie napisała daty.
Nie napisała daty? Nie ma daty?
Nie.
Pokaż. Ojejku.
Tak było ważne dla niej maseczka.
To dopisz datę.
23.03 2:21.
Wtargnęliśmy, słyszysz? I byliśmy bezczelne.
Mam nadzieję, że to się nagrało, bo to jest skandal po prostu. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy jak w starożytnym Egipcie.
Jesteśmy zdrowe, dlatego mamy donośny głos. <laughs> Dotlenione przede wszystkim. <laughs> Dobra, pozdrawiamy i jedziemy dalej.